Siemano w kolejnym odcinku. Dzisiaj opinia o Otto. No, ogólnie w tle będą lecieć gdzieś obrazki z Utrechtu. Ładne miasto, bardzo polecam, jak ktoś nigdy nie był. No i propos Otto, no organizacje mają tak jak wszystkie te agencje nie do końca dobrą. Często lubią godziny pracy zmieniać, tutaj się budzisz rano, bo myślisz, że masz na ranek, a nagle się okazało, że ci na popołudnie zmienili. Albo że nie jesteś planowany, czy coś takiego. Więc można się powkurzać na to. No ale co, są trzy zmiany. Rano właśnie, popołudnie i nocki. Nocki najlepiej płacą. Na popołudniach, tam w Albercie akurat masz obiad, jakieś jedzonko. Jedzenie nawet spoko, nie ma tragedii. No, transport jest czasem tak nieogarnięty, tak jak miałem wczoraj na przykład, że w busie 9-osobowym jest 10 osób zaplanowanych, w dziesiątkę jechaliśmy. Co chyba nie jest do końca legalne, tak mi się wydaje. No ale co można powiedzieć? Jakieś nowe osoby to planują i chyba mają z tym problemy <laughs> ewidentnie. No, kontakt z biurem jest tak, że maile potrafią olać, mimo że wyślesz 10. Albo, nie wiem, dzwonisz do nich, nie odbierają po 100 razy. A różnie to bywa. No jak przychodzisz coś załatwić tam do biura, jakby, bo mam w Albercie tam biuro na tym magazynie. No podchodzisz do jednej osoby, no ja od tego nie jestem, ty musisz do tej i do tej osoby iść. I tak ciągle każda osoba to odpowiada i odsyła tak. No już jest taki problem, że ci ludzie często mają jakieś tam swoje humorki. Że coś im nie pasuje często. W sensie, nie wiem, źle wstaną, kurwa, na złą nogę. No mówię, nie każdy tak jest, więc po prostu mówię swoje spostrzeżenia. Ale ogólnie to płacą dobrze. Mówię, jak jeszcze dolecą te nocki czy popki, to naprawdę spoko. Bo ogólnie tam stawka nie całe 13 euro brutto, ale jak nocki dolecą, no to już naprawdę ładnie się układa. No, aplikacja na telefon jest spoko też, bardzo przejrzysta i wszystko tam jest właśnie jak plan, transport, wynagrodzenia, wszystkie dokumenty i tak dalej. No, praca jest w sumie lekka, ale to zależy dla kogo. No, dla mnie jest po prostu lekka. Jak jesteś niski, możesz mieć lekkie problemy, żeby tam powkładać te wszystkie rzeczy, ale mówię, naprawdę niskie osoby potrafią tam powalczyć z tym, no ale dużo cięższe to wtedy jest. No a tak poza tym tam nic ciężkiego nie ma. Na rankach czasem ta presja czasu trochę jest, ale jak już trochę porobisz, to już naprawdę nie ma żadnych problemów. No jest kolejny dla mnie problem przynajmniej, że brak zjazdów na święta i ogółem ciężko zjechać. Wolę, żebyś siedział te pół roku tutaj, a jak już dają te zjazdy, to bardziej wtedy, kiedy im to pasuje, proponują czasem te zjazdy, bo na przykład, nie wiem, nie potrzebują w tym okresie tylu pracowników. No a mówię, na święta to nie ma szans, żeby zjechać.
No i tyle w sumie. Nie wiem, jakbym miał ocenić, to takie 6,5 na 10, bo mówię, z tą organizacją to bardzo często w tych pracach są takie problemy. Już dużo w wielu firmach pracowałem. Zawsze ta organizacja jest taka mieszana. Raz dobrze, raz źle. No, ale praca, mówię, praca jak praca naprawdę lekka, jak za taką stawkę. Podobno w Holandii to jest dużo. Więc polecam ogólnie. Te lokalizacje też są w miarę okej. Więc naprawdę nie ma czym się przejmować i można lecieć. Trzymajcie się, lajkujcie, subujcie. Pozdro i proponujcie co dalej.